Przed nami dwieście czterdziesty trzeci odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Podstęp Bahar udaje się idealnie, Nacie jest wściekła, Kawajden dumna, a Kuzey nawiązuje z nią więź. Ciją zleca Kankowi okrutne rozwiązanie problemu. Alper jest gotów popełnić jedną z najgorszych zbrodni, by związać ze sobą Silę. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście czterdziestym trzecim odcinku Miłości i Nadziei, streszczenie dwieście czterdziestego trzeciego odcinka Miłość i nadzieja. Co się wydarzy w dwieście czterdziestym trzecim odcinku Miłość i nadzieja? Sprawdź streszczenie T V P. Alper dalej próbuje manipulować Silą, ale zmienia strategię. Przestaje nią pomiatać i przygotowuje romantyczną kolację. Przy świecach wmawia jej, że są małżeństwem, ale przez to, że do ich życia wtargnął Kuzey, nie mogli się cieszyć rodzinnym szczęściem. Może nie pamiętasz, ale byłaś we mnie zakochana. Gdyby drań Kuzey nas nie zaatakował, to byłabyś w ciąży, kłamie Alper. Ciąża, zastanawia się Siła. Właśnie, zaufaj mi, z czasem wszystko sobie przypomnisz, że jesteś moją żoną i bardzo mnie kochasz. Oszust próbuje przekonać ją do pierwszej wspólnej nocy. Jednak Siła powoli odzyskuje pamięć i cały czas myśli o Kuzeju. Odtrąca Alpera, ale ten nie daje za wygraną. Gdy dziewczyna zasypia, przenosi ją do łóżka. Czy Sili uda się uwolnić od zakłamanego mężczyzny? Tymczasem Bahar zyskuje sympatię Kuzeja po tym, jak uratował ją topiącą się w basenie. Proponuje młodej służącej, że nauczy ją pływać. Ten pomysł nie podoba się Nacie. Według niej syn nie powinien się spoufalać z tak prostą dziewczyną, a cała sytuacja doprowadza ją do szału. Z kolei Kawajden triumfuje i gratuluje córce planu, bo upadek do basenu nie był przypadkowy. Przechytrzyłaś Nacie. Oczy wyszły jej z orbit. Cudownie, podkreśla zadowolona matka. Cicho, bo usłyszą, próbuje ją uspokoić Bahar. Wszystko idzie po myśli służących. Kuzey jest uśmiechnięty i świetnie się czuje w towarzystwie Bahar. Jednak jego szczęście nie trwa długo. Otrzymuje przesyłkę z prezentem zaprojektowanym przez Silę i zaraz potem odjeżdża samochodem. Co zamierza zrobić?
Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Cenk nie odpuszcza Zeynep i jej matce. Próbuje zmusić kobiety, aby wyszły z domu i porozmawiały. Jednak one nie chcą się na to zgodzić. Na miejsce przyjeżdża także Ciją, którego Zeynep nie zauważa. Gangster ma pomysł, jak zmusić kobiety do wyjścia z domu. Jeśli pójdzie na policję, moja siostra zgnije w pierdlu. Spalę ten dom i całe miasto. Do roboty, rozkazuje i wręcza zaufanemu człowiekowi kanister z benzyną. Jak to? Pyta zaskoczony Cenk i patrzy na plastikowy pojemnik. Powiedziałem, na pewno wyjdzie. Przestępcy polewają dom Zeynep i Gonul benzyną, a ich szef wyciąga z kieszeni zapalniczkę. W tym momencie dzwoni do niego siostra, a zaalarmowany jej telefonem Ciją musi szybko do niej jechać. Pod groźbą śmierci każe Cenkowi podpalić budynek. Wszystkiemu przyglądają się przerażone Zeynep i Gonul. Matka odradza córce wzywanie policji. Zamiast tego dziewczyna cały czas próbuje dodzwonić się do Egego, który w końcu odbiera telefon, chłopak czym prędzej jedzie do Zeynep. Czy uda mu się uratować przyjaciółkę i jej matkę? Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Tymczasem Ciją wraca do domu. Okazuje się, że Seda próbowała zabrać pieniądze z sejfu w jego gabinecie. Chciała je wziąć i uciec. Tłumaczy bratu, że planowała przeczekać w bezpiecznym miejscu całe zamieszanie z wypadkiem i świadkiem. Boję się jak w dniu śmierci mamy. Nie wiedziałam, co robić, wyznaje przestraszona Seda. Zanim umarła, coś jej obiecałem, wyjawia siostrze gangster. Co takiego? Że zawsze będę przy tobie i nie pozwolę cię skrzywdzić. Omal nie przypłaciłem tego życiem, ale nie odpuszczę. Czy Cihanowi uda się uchronić siostrę przed więzieniem, a może nawet czymś straszniejszym?